Małżeństwo. Niewierzący poswięcony przez stronę wierzącą. Pytanie. Czy mógłbyś wyjaśnić słowa apostoła Pawła z pierwszego listu do Koryntów, 7 rozdziału 14 wersetu? Albowiem poświęcony jest mąż niewierny przez wierzącą żonę i żona niewierna poświęcona jest przez wierzącego męża, bo inaczej dziadki wasze byłyby nieczystymi, grzesznikami pod potępieniem, nieusprawiedliwionymi, nie mającymi nic wspólnego z Bogiem, oddzielonymi od Jego opieki i błogosławieństw, lecz teraz świętymi są. Odpowiedź. Tak jak nieposłuszeństwo i oddalenie Adama i Ewy od Ojca Niebieskiego przyniosły oddalenie dla całego ich potomstwa, tak pojednanie ludu pańskiego poprzez zasługi wielkiego pojednania nie tylko przyprowadzają ich z powrotem do harmonii z Bogiem, ale także ich dzieci są uznane za usprawiedliwione przez swoich rodziców aż do czasu, gdy dorosną i same będą posiadały własny rozum i własną wolę. Pytanie jest wszakże bardziej złożone. Jeżeli jeden rodzic jest w Panu, a drugi jest mu obcy, jednak apostoł zapewnia nas, że w takim przypadku Bóg uznaje to dziecko jako swoje poprzez któregokolwiek rodzica będącego pańskim uczniem. W odniesieniu do dziecka postawa wierzącego rodzica jest uznawana za wyrównującą i uchylającą postawę rodzica niepoświęconego.